Drodzy widzowie, zapraszam Was bardzo mocno. Dlaczego bardzo mocno? Dlatego, że za chwilę dowiecie się, co to znaczy budować Kościół XXI wieku, co to znaczy być dumnym ze swojego kościoła, co to znaczy, że ludzie chcą być w tym kościele i naprawdę im zależy, żeby go tworzyć i chcą ewangelizować i zapraszać ludzi do tego kościoła. Czyli poznacie wspaniałego pastora, który właśnie tworzy taki kościół z grupą liderów, czyli Przemka Siwka, który od 5 lat prowadzi kościół Life House tutaj w Poznaniu, więc pozostało mi tylko powiedzieć dobrego oglądania. Zapraszamy. Przemku, dziękuję Ci, że w ogóle udało się. Cieszę się, że mogę spotkać się właśnie w tym pięknym miejscu. Jesteśmy w Waszym kościele. Drodzy widzowie, widzicie tutaj tło kawiarni. Też muszę to pokazać. Tutaj jest piękna kawka nawet, wydana przez ten kościół. Jesteśmy w serii o Kościół bez wstydu. Wiem, że 5 lat prowadzisz już kościół. Jesteś pastorem razem ze swoją żoną. I od razu takie pytanie do Ciebie mam, bo chciałem rozmawiać o kościele XXI wieku, bo ewidentnie docieracie do młodych ludzi, ewidentnie docieracie do różnych też pokoleń, jak wspominałeś. Więc takie pytanie, jak robić kościół? Wiem, że to jest takie duże pytanie, ale jak robić kościół w XXI wieku?
To jest bardzo ciekawe i dobre pytanie. Ja jestem zwolennikiem robienia Kościoła w sposób naturalny, czyli jak najbardziej zbliżony do kultury, w jakiej dzisiaj funkcjonujemy, czyli zbliżony do tego, co mamy na co dzień jako ludzie, którzy funkcjonują głównie poza Kościołem, gdzie funkcjonujemy w naszych zakładach pracy jakichś czy innych miejscach. I naszą taką ideą robienia Kościoła XXI wieku jest to, żeby być jak najbardziej dostępnym dla wszystkich możliwych ludzi, dla każdej warstwy społecznej, dla ludzi biednych, bogatych, normalnych, nienormalnych, różnych, tak żeby dobrze się u nas czuli. Stąd duży, duży nacisk kładziemy na to, jak Kościół wygląda w sensie fizycznym, jakości, na sposób komunikowania rzeczy w sposób naturalny, żeby nie było to sprzed tam iluś lat, czy staramy się nie mówić językiem slangu kościelnego między sobą, który my rozumiemy tylko, ale staramy się tak komunikować wszystkie rzeczy, żeby zrozumiał to człowiek, który nie wie absolutnie, co to jest Biblia, kto to jest Jezus, co to jest Kościół, chociaż takich w Polsce jest mało, ale jednak kiedy wejdzie na nasze nabożeństwo, żeby od razu zrozumiał tak naprawdę, o czym do niego mówimy. Dla nas współczesny Kościół, Kościół XXI wieku, to Kościół głównie, który mierzy się z problemami XXI wieku. Nie Kościół oderwany od tych wszystkich rzeczy, ale Kościół, który wychodzi naprzeciw tych problemów. Więc to nie jest Kościół XXI wieku, to dym, światło, jakaś nowoczesna sala, czy tam miejsce w galerii, czy gdzieś indziej, ale Kościół i ludzie przede wszystkim, którzy rozumieją to pokolenie, którzy rozumieją młodych ludzi, z czym się zmagają, którzy rozumieją starszych ludzi, z czym się zmagali kiedyś i dzisiaj z czym się mierzą w kontekście swoich dzieci, wnuków. Dla mnie to jest Kościół właśnie wieku.
A jaka jest wasza misja, waszego kościoła?
Misją naszego kościoła jest głównie to, żeby docierać do ludzi, którzy nie znają Boga. Nie do ludzi, którzy Go już znają, choć tacy też przyłączają się do naszej wspólnoty, ale wizją naszego kościoła jest to, żeby wyposażać wszystkie pokolenia ludzi, którzy nigdy nie mieli styczności z żywym Bogiem, z żywą Ewangelią, więc staramy się zrobić wszystko, żeby tym ludziom ułatwić dostęp do Boga, bo dla mnie Kościół i niedzielne nabożeństwo to nie jest tylko muzyka i uwielbienie, to nie jest tylko kazanie, ale to jest wszystko, co tutaj się dzieje. Dlatego nawet organizując tą przestrzeń, radziliśmy się profesjonalistów odnośnie kawiarni. Była tutaj osoba, która jest menadżerem kilku kawiarni w Poznaniu. Powiedziała nam mniej więcej, jak to zrobić, żeby to było dostępne dla zwykłych ludzi, którzy nawet wejdą na nabożeństwo i nie zostaną na tą część świętą i oficjalną, ale napiją się z nami kawy i poznają nas, kim jesteśmy. A więc to wszystko, co robimy, chcemy, żeby było jak najbardziej normalne, jak najbardziej dostępne dla ludzi, którzy mają wyobrażenia o Kościele sprzed kilkuset lat nawet.
Drodzy widzowie, jesteśmy w tej serii Kościół bez wstydu. Ja tak nazwałem tą serię ze względu na to, że zależy mi na tym, żeby szukać rozwiązania, jak robić Kościół, który rzeczywiście jest Kościołem XXI wieku, a z drugiej strony Kościołem, który nie zapomniał o swojej misji, bo Jezus nie przyszedł po to na świat, żebyśmy mieli fajne spotkania, fajne nabożeństwa, fajne wydarzenia, nasze wewnętrzne, tylko On naprawdę umarł za tych, których jeszcze w Kościele nie ma. I oczywiście za ludzi, którzy w Kościele też są, ale chodzi o to, że On przyszedł do tych, którzy są jeszcze jakby spoza, no, można powiedzieć. I dla mnie ta przysłowiowa kawa, dlatego ja się cieszę. Ja uważam, że tak przysłowiowo powiem, że kawa jest najlepszym narzędziem zbawczym w tych czasach, bo ta jedna kawa z człowiekiem może zmienić całe jego życie i dla mnie to spotkanie przy tej kawie, którą tutaj pokazuję, bo naprawdę macie, no przepiękna ta kawa jest, naprawdę to jest fenomenalne, to nawet jest takie lekko wypukłe. Naprawdę wow. To jest numer 1 w tym momencie opakowania na kawę kościelną, a dużo tych kaw widziałem. I wydaje mi się, że to spotkanie przy kawie może naprawdę dużo zmienić i to jest takie właśnie jakby Jezus w tych czasach, moim zdaniem, albo może się też z tym zgodzisz, że jakby Jezus w tych czasach był, żył tutaj pośród nas i przyszedł w tych czasach, to właśnie by spotykał się z ludźmi przy tej kawie.
Zgadza się, myślę, że chętnie by to robił, zwłaszcza przy naszej i z nami. Wiesz, ja byłem przez około 15 lat w kościele, który był skupiony na sobie, w kościele, który na każdym nabożeństwie prorokował do siebie, uwielbiał razem, jeździł do Izraela aż 2-3 razy w roku, prowadziliśmy do modlitwy w Izraelu, w samej Jerozolimie. To był świetny czas. Natomiast przez kilka lat nie widziałem nowych osób u nas, ludzi z ulicy, którzy weszliby i zainteresowali się, kim jesteśmy, ponieważ byliśmy grupą hermetyczną, byliśmy grupą niedostępną, która rozumiała swój język. To było wszystko głębokie i znaliśmy Biblię lepiej niż jej autorzy. Natomiast nie dosięgaliśmy ludzi z zewnątrz. Stąd jakby Ja wyrwałem się z tego środowiska, poznałem kulturę Lifehouse, poznałem ludzi stąd, zaprzyjaźniłem się z nimi, poznałem pastorów z Australii, dzięki którym też mniej więcej tutaj funkcjonujemy i zakochałem się w kulturze, która dociera do ludzi, kulturze, która jest dostępna, językiem religijnym, który jest dostępny dla zwykłych ludzi, którzy nie wiedzą, co to jest pierwszy list Piotra, czy tam list do Tymoteusza, nie mają o tym zielonego pojęcia, więc naszą ideą jest to po prostu, żeby jak najbardziej unormalnić pojęcie Kościoła, pojęcie Ewangelii, jak najbardziej, żeby ludzie po prostu mogli z tego korzystać, bo sama Biblia czy Ewangelia moim zdaniem nie jest tylko zarezerwowana dla jakichś świętych osób, dla jakichś kapłanów, dla pastorów, którzy potrafią zrozumieć to, ale Biblia jest doskonałym podręcznikiem dla człowieka, jak żyć. Jeśli wszyscy ludzie czytaliby Biblię jako podręcznik, jako wskazówki do życia, to żyłoby im się naprawdę dużo, dużo lepiej. Więc jako Kościół chcemy jak najbardziej udostępnić to wszystko ludziom, ponieważ no, Bóg przyszedł, Jezus przyszedł na ziemię i zrobił co zrobił, załatwił nam zbawienie, no ale nie idziemy do nieba od razu, jak go poznajemy, nie idziemy do nieba od razu, jak się nawracamy, tylko żyjemy ileś lat i musimy wiedzieć, jak żyć. Te wskazówki są w Biblii, ale to ludzie, żeby zrozumieć, muszą dostać naprawdę jasno i wyraźnie, normalnym językiem powiedziane.
Też mam takie pytanie. Wiem, że trochę już powiedziałeś, bo ty często głosisz. Jesteś pastorem w kościele, głosisz kazania, też uczysz, jak ludzie mają głosić i u was naprawdę macie fajnych tych kaznodziejów i kaznodziejki przecież. I właśnie, jak uważasz, jak głosić w tym czasie? Jak głosić do człowieka XXI wieku?
Zanim odpowiem na twoje pytanie, powiem, że jesteśmy kościołem, który absolutnie wierzy w ponadnaturalne rzeczy i tą całą duchowość. Wierzymy w uzdrowienia i często ich doświadczamy na naszych nabożeństwach. Wierzymy w mówienie nowymi językami. Jeśli ktoś czyta Biblię, to wie, o czym mówię. Jeśli nie, to zachęcam, <laughs> żeby przeczytał. Absolutnie wierzymy, że Bóg mówi w dzisiejszych czasach, więc nowoczesny Kościół to nie jest właśnie Kościół, tak jak wspomniałeś, wydarty z tego wszystkiego, że mamy fajne opakowanie, a wewnątrz po prostu pusto, nie?
Pusto.
Więc absolutnie nie chcieli nigdy byśmy być takim kościołem, który jest pozbawiony całej tej warstwy Ducha Świętego, ale kościołem, który naprawdę może dać dużo więcej niż tylko psychologia, z całym szacunkiem oczywiście do nauki, wszystkich tych rzeczy, które człowiek może osiągnąć, to jednak kiedy Bóg zaczyna działać, to można zrobić dużo więcej w życiu człowieka. A odpowiadając na twoje pytanie, jak głosić, żeby ludzie rozumieli, tak jakbyś z nimi normalnie rozmawiał. Tak jak my rozmawiamy ze sobą, tak naprawdę w pewnym sensie czasami głosimy do siebie coś. To nie jest to oficjalne kazanie, które wiadomo, ktoś tam staje, wyprostuje się i ma na sobie jakieś światła. Natomiast staramy się tak mówić nasze kazania tak, jakbyśmy rozmawiali z drugim człowiekiem, tak, żeby ktoś zrozumiał. Po drugie, dobór tematów w kościele, o jakich mówimy. Byłem w kościołach, gdzie głównym nurtem jest mówienie na przykład o czasach ostatecznych. To jest świetny temat, czasy ostateczne są, Jezus powraca, wierzymy w to, ale jeśli skupimy się na tych jeźdźcach apokalipsy albo na kolorach koniów i będziemy o tym mówić siedmiogodzinne kazania, to uwierz mi, nikt z tego nie skorzysta, ponieważ ja jestem zdania, że kazanie niedzielne powinno wpłynąć na to, jak żyjesz od poniedziałku do soboty.
Amen, amen.
I to jest ta wartość, którą możesz wziąć i zastosować w swoim zwykłym życiu. I staramy się tak mówić i tak dobierać tematy, żeby rzeczywiście ludziom pomagać funkcjonować, więc dużo mówimy o relacjach, bo to jest duży problem. Dużo mówimy o finansach, nie dlatego, że chcemy zbierać pieniądze, ale dlatego, że ludzie zmagają się z tym. To jest dzisiaj duże wyzwanie dla ludzi, którzy mają pieniądze i duże wyzwanie, którzy nie mają, ponieważ gdziekolwiek się ruszysz, musisz za coś zapłacić. Więc uczymy o finansach, o związkach, o singielstwie, o małżeństwie, o różnych tego typu rzeczach, ponieważ z tym ludzie się zmagają i na tym czasami ich życie się najmocniej wykłada. Więc codziennym od poniedziałku do soboty nie jest ich problemem, jaki koń, którego koloru i jaki jeździec apokalipsy będzie akurat w tym czasie, bo to ich naprawdę nie obchodzi. Obchodzi ich, jak żyć na co dzień.
No a druga sprawa, wydaje mi się, że za dużo jest takiego myślenia w ogóle w człowieku o tym, co będzie jutro albo co było wczoraj, a mam wrażenie, że mijamy się z życiem, które jest dziś.
Tak, tak.
I gdzieś to ucieka nam i ja jestem fanem, żeby zachęcać ludzi do życia dziś, tu i teraz, bo nie wiesz, co będzie jutro. A czasami gubimy. Ja wiele lat naprawdę mam wrażenie, że zgubiłem w swoim życiu o myśleniu o tym, co będzie jutro, zamiast żyć tu i teraz. Mi się podoba w ogóle postać Gedeona w Biblii, który gdzieś Bóg do niego mówi, że ty już masz wszystko tak naprawdę. Idź walczyć, bo ty nic więcej nie potrzebujesz. No i mam wrażenie, że ludzie czasami potrzebują to usłyszeć. Dziś masz wszystko, żeby naprawdę mieć zwycięskie życie. Więc jeszcze takie pytanie mam, bo tak myślę, że pewnie będziesz wiedział i jestem też ciekawy twojej odpowiedzi, bo oglądają nas ludzie, którzy na przykład są w kościele, ludzie, którzy są troszeczkę może na bakier z Kościołem, ale chcą być wierzący. Chcą wierzyć, ale mają pewne trudności z tym, co Kościół mówi na różne tematy. I jakbyś na przykład dwa takie pytania. Pierwsze pytanie, po co w ogóle Kościół? Po co Kościół w XXI wieku? No bo może ktoś pomyśli sobie, okej, fajnie, robicie te rzeczy, ale ja nie potrzebuję Kościoła, jestem sobie wierzący i tyle. I po co mi ten Kościół?
Po co Kościół? To jest bardzo, bardzo dobre pytanie, ale tak jak wspomniałeś o tym Gedeonie i o tej takiej świadomości w życiu człowieka, po co żyję, co mogę, czego nie mogę. Dla mnie pierwszą rzeczą, po co jest Kościół, po to, żeby zbudować twoją wartość, żeby powiedzieć ci, kim tak naprawdę jesteś. Wiele kościołów i wiele, wiele nauczań, z którymi się spotykam albo spotykałem w przeszłości, często człowieka poniża, nakłada na niego jakieś obowiązki religijne, mówi, że to robi źle, w tym mu nie wychodzi, w tamtym i robi z niego człowieka, który jest coraz bardziej ściśnięty, jeszcze to muszę poprawić, jeszcze to. Natomiast to, co ja widzę w Biblii, to jest człowiek, który ma wszystko, jeśli oczywiście jest w stanie wziąć to od Boga, bo oczywiście nie rodzimy się ze wszystkim, jesteśmy ze wszystkim, natomiast nie mamy świadomości, że to mamy.
No tak.
I dla mnie po co Kościół? Właśnie po to, żeby uświadomić ci, że jesteś wystarczający, uświadomić, że masz wartość, że masz tak naprawdę moc, masz dostęp do Boga, który jest nieograniczony, do Boga, który może dużo, dużo więcej niż nasze ludzkie siły. I z tego, co orientuję się, w dużym procencie ludzie po naszych nabożeństwach wychodzą zbudowani, czują się lepiej, czują się dowartościowani, mają więcej siły od poniedziałku do soboty i chcą robić więcej, czują się kimś bardziej, że są, że należą do jakiejś społeczności, że mogą mieć wpływ i to jest dla mnie jedna z ról Kościoła, jedna z ról też naszego głoszenia. Myślę, że po drugie, po co Kościół? Po to, żebyś miał dobre relacje. Żebyś miał dobre relacje. Oczywiście twoja relacja z Bogiem jest czymś najważniejszym i nie wyobrażam sobie siedzenia tutaj przed kamerami i z takim spokojem mówienia o tym, gdybym nie miał osobistej relacji z Bogiem. Ponieważ to, kim jestem przed kamerą, to, kim jestem na scenie, to, kim jestem, kiedy ktoś mnie nagrywa, jestem dzięki temu, że spędziłem mnóstwo czasu i spędzam mnóstwo czasu z Bogiem osobiście. I ta relacja jest najważniejsza. Natomiast to, co kształtuje mnie w drugiej kolejności i co jest bardzo ważne, równie ważne niż relacja z Bogiem, to jest relacja z innymi ludźmi. To jacy ludzie mają na ciebie wpływ, to jacy ludzie cię zachęcają, to jacy ludzie zabiorą cię na siatkówkę, na kawę, zjedzą z tobą obiad, pojadą na wakacje, modlą się, cokolwiek robią w kościele, to jest bardzo, bardzo ważne.
Ja nawet bym, takie dwie rzeczy mi przyszły do głowy, bo pierwsza rzecz, no to fajnie, bo zobacz, bo to kurczę super tak naprawdę, bo mówisz, pierwsza rzecz to relacja z Panem Bogiem, gdzie jest ważna, bo z tego wynika to, jaki jestem. Fajnie powiedziałeś właśnie na tej scenie przed tą kamerą, a druga rzecz to relacje z ludźmi i, no i to jest, mi się to tak maksymalnie łączy z tym, że zobacz, że Pan Bóg mówi, najważniejsze dwa przykazania Jezus mówi. Kochaj Pana Boga swego, swego serca, swojej siły, swojej duszy swojej, a potem bliźniego swego jak siebie samego. No to są te dwie rzeczy. A druga sprawa, moim zdaniem też XXI wieku Kościół, ale to wynika w ogóle z tego, co mówisz, że to ja niczego nie wymyślam, tylko bardziej podsumowuję to, co ty mówisz, to jest właśnie Kościół, bo w XXI wieku ludzie są bardzo samotni, moim zdaniem. Ja widzę nawet po sobie, co się stało w czasie pandemii z moimi relacjami, jak nagle zacząłem akceptować to, że ja nie potrzebuję się z kimś do końca spotkać, tylko możemy pogadać przez telefon, przez FaceTime'a, wyślemy sobie tylko jakiegoś mema i jakby jest satysfakcja, a nagle potem siadam i czuję się sam. I moim zdaniem Kościół jest tą wspólnotą i tą relacją. A jeszcze mam takie pytanie do ciebie, Bo zastanawiam się, chociaż z tego, co mówisz, to wynika. Kościół, którego się nie wstydzisz, czyli, bo my jesteśmy w takiej serii, ja za każdym razem staram się zadać mojemu rozmówcy takie pytanie. Kościół, którego się nie wstydzisz, czyli?
Czyli Kościół otwarty na wszystkich ludzi. Kościół normalny, Kościół komunikujący w normalny sposób, Kościół, do którego też nie wstydzisz się zaprosić swoich znajomych. To jest dla nas coś ważnego na wielu odprawach przed nabożeństwem czy różnych spotkaniach liderów. Komunikujemy to i zachęcamy ludzi, żeby zapraszali swoich znajomych, bo tak Kościół się dzisiaj według różnych statystyk rozwija najszybciej, nie przez zgłoszenie tam jakiegoś człowieka na pudełku do mikrofonu, który krzyczy na cały rynek, że upamiętajcie się, bo zaraz przyjdzie jakiś sąd ostateczny, ale Kościół rozwija się przez to i ludzie poznają Boga, że znajomi zapraszasz swoich po prostu znajomych z pracy, ze studiów. Mnóstwo u nas młodzieży pojawia się, że po prostu ludzie zapraszają swoich znajomych. Hej, wpadnij najpierw na siatkówkę, bo gramy nad Strzeszynkiem, wpadnij na spotkania młodzieżówki, wpadnij na Puls, który robimy raz w miesiącu, spotkanie dla młodych dorosłych. I nie wstydzisz się tego, nie boisz się, że nagle ta osoba wejdzie tutaj, ktoś podejdzie do niej i zapyta, czy już jesteś zbawiony i obmyty krwią baranka i czy słyszałeś o 7 koniach, czy tam 3 apokalipsy, ja nawet nie ogarniam, ile ich jest, tylko raczej zapyta się, ej, z czym się zajmujesz, kim jesteś, w normalny sposób podejdzie do budowania relacji i wiesz, nie robimy tego sztucznie. Nie uczymy ludzi, ej, macie postępować tak, macie podejść, zapytać o to, o to, o to, small talk szybko, a teraz zaprosić i wkręcić go i najlepiej, żeby podpisał jakiś kwit, że już należy do naszego kościoła. Nie szkolimy w taki sposób ludzi, raczej prosimy ich, bądźcie naturalni i jeśli ty czegoś doświadczyłeś dobrego w kościele, daj to innym. Daj to innym na zewnątrz.
Super, bardzo fajne.
Jeśli Bóg, Kościół wpłynął dobrze na twoje życie, to dlaczego twoi znajomi nie mieliby tego doświadczyć? Dlaczego twoi znajomi też nie mieliby poznać Boga i doświadczyć tego samego? Więc jesteśmy bardzo otwarci, żeby zapraszać ludzi do kościoła na nabożeństwa i ludzie się nie wstydzą. Nie wstydzą się i bardziej nie boją się, że ci ludzie usłyszą coś dziwnego, że ktoś ich zaatakuje, zwyzywa ich od grzeszników, bo akurat są takiej orientacji seksualnej albo innej. Jakby nie ma czegoś takiego, bo uczymy siebie nawzajem, żeby kochać ludzi. Oczywiście konfrontujemy się, no sama Biblia zresztą konfrontuje nas prędzej czy później w jakichś rzeczach, w jakichś grzechach, ale ta nasza brama, którą tutaj akurat jeszcze przez chwilę mamy, jest zawsze szeroko, szeroko otwarta dla wszystkich ludzi.
Tak jak myślę o tym, co mówisz, to mam takie dwie rzeczy w głowie. No pierwsza rzecz, no to taka związana z Jezusem, że Jezus, ludzie naprawdę, On nie mówił im, Mam takie wrażenie, tak myślę, jakbym miał przełożyć na język dzisiejszy to, co Jezus wtedy robił, jaki był, no to właśnie Jezus był mega otwarty na ludzi, chodził do nich, spotykał się z nimi i rzeczywiście dawał im coś, czym oni chcieli się dzielić. Właśnie to, co powiedziałeś, że to bardzo fajne zdanie w ogóle, odnośnie tego, że jeśli ty zaznałeś czegoś dobrego w Kościele, to dlaczego nie chcesz tego dać dalej? I to jest fenomenalne, że rzeczywiście Jezus był tą zachętą pośród ludzi. Przecież nawet Duch Święty tak naprawdę jedno ze znaczeń, jedno z, jakby można powiedzieć, imion Ducha Świętego może nie, ale ze znaczeń jest właśnie to, że jest zachęceniem, że jest zachętą. Więc to jest fenomenalne. A druga rzecz też tak patrzę, że fajnie jest słyszeć od pastora, który mówi, naprawdę muszę to powtórzyć, to zdanie, że właśnie jeśli ty czegoś dobrego zaznałeś w Kościele, to daj to dalej. Bo to jest najlepszy pomysł na ewangelizację i to jest najlepszy pomysł na to, żeby zachęcać ludzi do tego, żeby dawali to dalej ludziom, no bo to nawet jak, nie wiem, idziesz do lekarza i lekarz okazuje się, bardzo ci pomógł, no to mówisz, ej, jak chcesz iść do lekarza, to idź do niego, no.
Tak, zdecydowanie. Tak, <laughs> zgadza się.
I to jest fenomenalne, żeby tak się dzielić Ewangelią, żeby tak zachęcać ludzi w Kościele do głoszenia i do dzielenia się tym.
Super.
Więc ja dziękuję, że robicie taki kościół i drodzy widzowie, naprawdę serdecznie zapraszam tutaj do Poznania, do tego kościoła. Zajrzyjcie, poznajcie Przemka, jego żonę, tutaj młodych ludzi, którzy tutaj są i starszych, i wszystkich, którzy tutaj są. I my trzymamy te Boże kciuki za was. Dziękuję ci bardzo za to, co powiedziałeś. I ostatnia taka rzecz. Przede wszystkim, gdzie można was zobaczyć na social mediach, gdzie was znaleźć? I może masz jakieś takie przesłanie do naszych widzów, na przykład takie zachęta do przyjścia do kościoła.
Można nas znaleźć na Instagramie, Facebooku, TikToku. Jak wpiszecie Lifehouse Poznań, na pewno wam się to wyświetli i będziecie mogli zobaczyć dosyć ciekawy content. A co bym chciał wam przekazać? Mam dwa różne przesłania do dwóch różnych grup ludzi. Pierwsza to jest dla liderów. Jeśli jesteś liderem, jesteś pastorem, jeśli masz aspiracje do tego, żeby być liderem albo pastorem dla innych ludzi, to chcę cię zachęcić, żebyś to robił, żebyś zainwestował w siebie, żebyś znalazł wspólnotę, jeśli jej na dzisiaj nie masz, ludzi, którzy wesprą cię w tym, ludzi, którzy pomogą ci poszerzyć swój wpływ, ponieważ ludzie dzisiaj, młodzi, starsi, dzieciaki, jakkolwiek potrzebują dobrych liderów. Ten kraj potrzebuje naprawdę dobrych, duchowych liderów. Jeśli zastanawiasz się, myślisz o tym, marzysz, żeby być liderem, naprawdę proszę cię, miej wpływ, zrób to, dokształć się, jakkolwiek znajdź ludzi, którzy ci pomogą, bo naprawdę jest mnóstwo ludzi, którzy potrzebują właśnie ciebie. A jeśli nie jesteś liderem, jeśli nie chodzisz do kościoła, jeśli może chodziłeś do kościoła i coś cię zraziło, chcę cię zachęcić, spróbuj jeszcze raz. Spróbuj jeszcze raz, dlatego że Kościół to jest miejsce, gdzie ty doświadczysz czegoś dobrego i zobaczysz od razu, jak twoje życie się zmienia i zobaczysz, jak życie dookoła ciebie się zmienia. Wierzę, że Bóg każdego z nas powołał, żebyśmy mieli wpływ na innych i posiadanie wpływu nie dzieje się tylko ze sceny, tylko przed kamerami, ale twój wpływ to jest to miejsce, w którym jesteś na co dzień i jeśli jesteś w kościele, to naprawdę możesz siebie dowartościować, siebie czegoś, doświadczyć czegoś dla siebie, nauczyć się i dać to potem innym.
Piękne. Bardzo Ci dziękuję. I rzeczywiście dużo cennych rzeczy z tego wezmę i wierzę, że też widzowie nasi wezmą naprawdę dużo takich porządnych, fajnych rzeczy. Więc no, trzymamy te Boże kciuki za Was, za nowe miejsce, w którym będziecie. Mam nadzieję, że będzie jeszcze fajniejsze niż to, gdzie jesteście teraz.
Niech będzie.
Amen, amen. I drodzy widzowie, zapraszamy na inne nasze nagrania, podcasty. Jesteśmy dla Was, bo chcemy Wam po prostu dostarczać fajne treści, a przede wszystkim pokazywać ludzi, których wiem, że mogę powiedzieć, że takiego kościoła, jaki oni reprezentują, się nie wstydzę. I naprawdę taki kościół jest kościołem, do którego chcę zapraszać moich bliskich, moich znajomych, bo wierzę, że po to jesteśmy jako chrześcijanie, żeby właśnie taki kościół budować i taki kościół tworzyć i zmieniać w naszym kraju właśnie wizerunek tego kościoła, którego tak wiele razy się wstydziliśmy, żeby wreszcie mieć kościół, którego się nie wstydzimy. Więc zapraszam serdecznie i do zobaczenia.